Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej. Znowuż dawno mnie nie było. Postaram się częściej wrzucać te filmiki. Dzisiaj troszeczkę o nadchodzącym sezonie startowym. Wiadomo, wiosna, już pierwsze zawody kulturystyczne za nami. Dużo osób po raz pierwszy startuje w zawodach, dużo osób startuje już po raz któryś. I tutaj parę takich kilka słów chciałem wspomnieć odnośnie tego ostatniego tygodnia przed zawodami, który jest owszem bardzo ważny, ale obserwuję bardzo wielu startujących, że jest przeceniany. Czyli ten tak zwany ostatni tydzień przed zawodami, ten peak week, jak to tam jest to nazywane. Niektórzy oczekują od tego tygodnia nie wiadomo jakich rezultatów, jakieś skomplikowane rozpiski, przycinania węglowodanów, ketoza, ładowania, sól, potas, kombinacje tych elektrolitów. Sądząc, że te kombinacje właśnie wpłyną bardzo jakoś efektownie i drastycznie na ich formę, podczas gdy tak naprawdę ostatni tydzień naprawdę niewiele zmienia. Uwierzcie mi, nie widziałem nikogo, kto by miał słabą formę tydzień przed zawodami, zrobił jakiś magiczny peak week i nagle miał zajebistą formę w dniu zawodów. Po prostu na formę się pracuje długimi, długimi tygodniami. I jeżeli można jakąś poprawę uzyskać w tym ostatnim tygodniu, to dokładnie taką samą jak w każdym poprzedzającym tygodniu podczas przygotowań do zawodów, czyli po prostu o ten mały procencik do przodu można się posunąć i tyle. Jedyne, czego można oczekiwać w tym ostatnim tygodniu, to efekt tak zwanego odtrenowania i delikatnego dożywienia mięśni po prostu, żeby ciało nie było takie płaskie, sflaczałe i no po prostu takie przetrenowane. Czyli aby uzyskać tą twardą muskulaturę, taką pełną, warto troszeczkę zwiększyć węglowodany w ostatnim tygodniu i to jest cały peak week. Żadnych ograniczeń wody drastycznych. Wodę normalnie pijemy do dnia w zasadzie zawodów, ewentualnie w dniu zawodów się ogranicza tam wodę. Kombinacje z sodem i potasem też jakichś drastycznych zmian w sylwetce też nie przyniosą. Chyba że autorom rozpisek magicznych przyniosą jakieś zyski, to wszystko. Lata startów nauczyły mnie, że naprawdę, jeżeli nie zrobiłeś formy tydzień przed, czy nawet 2 tygodnie przed zawodami, żadne magiczne odwadnianie, żadne magiczne sztuczki tego po prostu nie zmienią.
Czyli pracujemy na formę długie tygodnie, najlepiej 16 czy nawet 20 tygodni przed startem. A ten ostatni tydzień zostawmy sobie po prostu na odpoczynek, na pozowanie i na jakiś nawet relaks, a nie na jakieś tam drastyczne posunięcia, które mają rzekomo poprawić sylwetkę. Tak jak wspomniałem, sylwetki za wiele naprawdę nie poprawimy, a jedyne co można zrobić, to ją najwyżej pogorszymy. Pogorszyć można naprawdę w tydzień, ale poprawić naprawdę niewiele. Także każdy, wiadomo, zawodnik ma swoje jakieś wypracowane metody, które wypracował sobie przez lata startów. I owszem, niektórzy robią tam manipulacje węglowodanami, ale jak ja słyszę ludzi, którzy pierwszy raz startują, czy drugi, czy trzeci, że musi zrobić ładowanie, bo inaczej to w ogóle nie ma sensu wychodzić na scenę, no to proponuję takim zawodnikom właśnie w jednym starcie zrobić to ładowanie, w drugim nie robić i zobaczyć, jaka będzie różnica. Czy faktycznie będzie drastyczna różnica w formie. Odwadnianie też jest przeceniane. Jeżeli masz... W ogóle ja, tak jak wiecie, jestem przeciwnikiem w ogóle używania diuretyków przed startem. Jeżeli masz za dużo wody w organizmie, to znaczy, że albo źle dobrałeś dietę, albo źle dobrałeś wspomaganie po prostu i tyle. I wtedy masz jakieś obrzęki, no to wtedy wiadomo, ten diuretyk może ci pomóc, ale to też jest ryzykowne posunięcie, bo można po prostu wraz z obrzękami stracić nie tylko obrzęki, ale i pełność mięśni. Także to odwadnianie generalnie też nie działa tak, jakby sobie niektórzy wyobrażali. Nie da się generalnie oddzielić wody podskórnej od wody wewnątrz mięśni. To jest jedna materia. Jeżeli masz, bo niektórzy myślą, że można wodę pod skóry wyciągnąć, wciągnąć do mięśni, no tak to niestety nie działa. Jest ilość płynów w organizmie i ona jest regulowana. Jeżeli po prostu mamy obrzęki, to mamy wodę i wewnątrz masy mięśniowej i tuż pod skórą. To jest jedna materia. Tego nie można rozdzielić. A więc odwadniając się, tracimy też tą pełność mięśni niestety. A formę, tak jak powiedziałem, szykuje się długimi, długimi tygodniami. To tyle takiej małej przestrogi, zwłaszcza chyba dla świeżo startujących odnośnie tego do ostatniego tygodnia przed zawodami. Wiadomo, sezon rusza, w różnych federacjach są, teraz będą jakieś zawody. U mnie natomiast co? No, chciałem Wam dzisiaj pokazać swoją suplementację, jaką stosuję aktualnie.
Podjąłem współpracę z firmą Best Fuel, bardzo fajne odżywki, suplementy wysokiej jakości. Możecie zobaczyć na ich Instagramie lub na stronce Best Fuel Clinic. Teraz właśnie widzicie na filmiku, jaki zestaw sobie tak jakby przygotowałem. Oczywiście najważniejsze jest białko, izolat białka serwatki. Białka w proszku używam dość sporo, w zasadzie 50% mojego białka w diecie pochodzi z proszków, głównie z izolatu. Oczywiście do tego też niezbędne są jakieś probiotyki, żeby te jelita poprawnie pracowały. Witamina D3 jest ważna dla odporności, witamina C podobnie. Podobnie cały kompleks witamin, zawsze warto stosować jakiś dobry preparat multiwitaminowo-mineralny. Oczywiście około treningowo albo aminokwasy BCAA używam, albo aminokwasy egzogenne. Tutaj akurat są aminokwasy egzogenne i jakaś forma kreatyny. Wybrałem jabłczan kreatyny, ponieważ nie obciąża tak układu pokarmowego, żołądka. Czasami po monohydracie czuć taką ociężałość, jakby ten żołądek był taki zbyt pełny. Tak więc taką suplementację obecnie stosuję. Jeżeli chodzi o dietę, żadnych zmian na razie nie wprowadzam. Tak jak wspominam wielokrotnie, teraz jest okres u mnie tak zwanej regeneracji, może już nie, ale treningu takiego bardziej rekreacyjnego. Na razie nie myślę o starcie w zawodach. Jeżeli się zacznę szykować do tych zawodów, to pewnie późnym latem do sezonu jesiennego. Jeżeli chodzi o trening, staram się trenować ciężko, lubię trenować ciężko. Tutaj chciałem Wam pokazać swój trening klatki i bicepsów, jaki zrobiłem w ubiegłym tygodniu. Klatkę ćwiczę razem z barkami, biceps ćwiczę razem z tricepsem, tak więc to są treningi z dwóch odrębnych dni. Na klatkę u mnie niezmiennie ruchy wyciskające, przeplatane ruchami rozciągającymi, czyli wycisk na skosie, Smith maszyna, rozpiętki na hantlach. W zasadzie to jest chyba jedyne ćwiczenie z wolnym ciężarem na klatkę, jakie mogę wykonywać, chociaż też przysparza mi dużo trudności i bólu. Z wolną sztangą niestety już nic nie mogę zrobić ze względu na ten bark. Następnie jest wyciskanie na płaskie, już z mniejszym troszkę ciężarem. I potem ostatnie ćwiczenie rozciągające krzyżowanie linek. Biceps też zaczynam od wyciągu, czyli uginanie Uginanie właśnie z drążkiem łamanym. Dwie seryjki. Wszystkie ćwiczenia zresztą są w dwóch seriach. Na klatkę są to 4 ćwiczenia, na biceps są to 2 ćwiczenia. Drugie ćwiczenia to już są wolne ciężary. Są takie dni, gdzie ten bark mi troszkę mniej dokucza i wtedy właśnie sobie używam hantli. Tutaj w tym treningu uginanie takie z hantlami w siadzie i następnie izolowane uginanie na biceps w staniu. Te trzy ćwiczenia w zupełności mi wystarczają po dwie serie. Tak więc tak wygląda mój trening klatki i bicepsów. Będę się starał częściej wrzucać filmy, może pokażę <laughs> aktualną moją formę w przyszłym filmie. Ważę niezmiennie około 120 kg. Tak więc od zawodu przybieram niewiele, 6, 7, może 8 kg. I tak to utrzymuję. To nie jest budowanie masy, to jest po prostu przybranie jakiejś tam wagi po ostrej diecie. I tą wagę zwykle na przeciągu całego roku staram się utrzymywać. Także tyle dzisiaj ode mnie, trenujcie. Pozdrawiam serdecznie i widzimy się przy kolejnym filmiku. Na razie, hej.